Ja ten temat zrozumiałem tak, czym przekonało do siebie Prawo i Sprawiedliwość i gdzie leżą tajemnice sukcesu tej partii i tych ponad ośmiu milionów głosów, które udało się zdobyć w ostatnich wyborach. I mam wrażenie, że w debacie publicznej, sobie o tym mówimy, to są trzy takie główne próby wyjaśnienia popularności PiSu. Pierwszy to są oczywiście pieniądze, to znaczy ludzie dostali pieniądze, w związku z tym są wdzięczni. I stąd wypływa taki wniosek, że póki ludzie się nie przekonają, że to jest na kredyt, to, to, to nic się nie zmieni. W związku z tym musi przyjść kryzys gospodarczy, wtedy PiS przegra samo ze sobą. Tak nam mówił między innymi Jakub Bierzyński, jeszcze wówczas doradca Wiosny, który mówił, najlepiej nie wygrywajmy tych wyborów parlamentarnych, poczekajmy, aż PiS przegra samo ze sobą. To mnie nie przekonuje wyjaśnienie. Drugie również mnie nie przekonuje, to jest ignorancja, to znaczy ludzie nie wiedzą, co tak naprawdę się dzieje, bo oglądają wiadomości, albo czytają prawicową prasę, albo nie mają im dostępu do wiarygodnych źródeł informacji, w związku z tym nie są świadomi skali korupcji, skali nepotyzmu, e, skali różnego rodzaju przekrętów, które się w kraju dokonują. To również mnie nie przekonuje, bo kiedy mamy badania do, dotyczące na przykład, nie wiem, sądownictwa, to okazuje się, że e, także wśród wyborców PiSu, czy także wśród widzów wiadomości znajdziemy osoby, które wcale nie nie odpowiadają w dziewięćdziesięciu procentach czy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zgodnie z linią partyjną. Więc nie jest też tak, że ludzie są sformatowani pod, pod przekaz Prawa i Sprawiedliwości. Ta ignorancja nie jest dla mnie dobrym wyjaśnieniem. Trzecia rzecz to jest tak zwana obyczajówka, to znaczy, że PiS zapędza ludzi do swojego obozu, strasząc jakimiś gwałtownymi przemianami obyczajowymi. No i tu oczywiście wątek L G B T czy, czy wątek praw osób nieheteroseksualnych jest, jest najlepszym przykładem, czy też także wątki dotyczące zmian w ustawie aborcyjnej. Tak? To znaczy, że jak, jak to gdzieś natrafiłem na jeden taki artykuł, gdzie pewna mieszkanka wsi na Warmii i Mazurach mówiła, że jak nie będzie PiSu, to kościoły pozamykają. Te, też to nie jest do końca moim zdaniem dobre wyjaśnienie, dlatego że wiele badań, można je znaleźć chociażby na, na OKO press, pokazują, że ten stosunek Polaków do tych kontrowersyjnych rzekomo kwestii zmienia się. Widać je też zresztą w badaniach pod redakcją profesor Marody, w takiej książce Społeczeństwo na zakręcie, pokazującym, pokazujące pewną liberalizację obyczajową Polaków. W związku z tym to zapędzanie ludzi kwestiami obyczajowymi do obozu prawicy również nie do końca jest dla mnie przekonujące. I wszystkie te wyjaśnienia opierają się na takiej jednak przekonaniu, że ten wyborca PiS jest jakiś ułomny, to znaczy, że on czegoś nie widzi, czegoś nie dostrzega, w związku z tym głosuje na tę partię. Dlatego znacznie ciekawsze wydaje mi się pytanie, które postawił mój kolega redakcyjny Piotr Kieżun, kiedy zadał w swoim tekście takie pytanie, dlaczego fajni ludzie głosują na PiS? Fajni to znaczy ludzie, którzy są uczynni, wykształceni, pomocni, zaangażowani społecznie, ludzie, z którymi możemy się absolutnie dogadać, a mimo to dokonują innego wyboru politycznego niż powiedzmy liberałowie. I on postawił jednak dość wyrazistą tezę, mówiąc, że przede wszystkim O, o wyborze PiSu decyduje katolicyzm. Katolicyzm nie, decy-, nie, nie rozumiany jako religia, tylko jako pewna forma. Pisał tak: cienką czerwoną linią, która w wielu sytuacjach mnie od wyborców PiSu odgradza, nie jest ani głupota, ani konformizm, lecz głęboka potrzeba ram, które uporządkowałyby im w przejrzysty sposób płynny świat nowoczesności. Z tej perspektywy nie mają znaczenia wszystkie niekonsekwencje doktrynalne polskich zwolenników prawicy, e, czy, czy mają śluby kościelne, czy żyją zgodnie z wytycznymi Kościoła. Chodzi o to, że ostatecznie wszyscy ochrzczą dzieci, wezmą kościelny ślub, urządzą bliskim katolicki pochówek i zagłosują na PiS, który zapewni, że utrzyma rozumiane dosłownie i w przenośni granice. Czyli tu Kieżun mówił o tym, że jest taka potrzeba ontologicznego bezpieczeństwa, która popycha ludzi do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość, że to jest pewna partia, która gwarantuje stabilność w tym świecie płynnej rzeczywistości. I to nie jest do końca dobre moim zdaniem wyjaśnienie, choć już bliższe według mnie prawdy. Dlaczego nie, nie do końca ten katolicyzm mnie przekonuje? Ano dlatego, że wiele mamy danych pokazujących, że pozycja katolicyzmu w Polsce i Kościoła katolickiego słabnie i że potrzeba wiary katolickiej również słabnie. Są takie badania Pew Research Center pokazujące, że polska młodzież należy do najbardziej zlaicyzowanych w porównaniu do poprzedniego pokolenia grup czy młodzieży na świecie. Zaufanie do Kościoła również spada. O spadku liczby chodzących na, na mszę, czyli uczestników mszy, również możemy mówić. On się utrzymuje od jakiegoś czasu na stałym poziomie, na, na takim w miarę wyrównanym poziomie, ale przez wiele, wiele lat przez wiele, wiele lat spadał. Ta potrzeba bezpieczeństwa ontologicznego, która miałaby skłaniać do, do głosowania na PiS, nie wyjaśnia nam także pewnych wahnięć w popularności tej partii. Często o nich zapominamy, ale na przestrzeni tych ostatnich pięciu lat nie było tak, że PiS cały czas dominuje, tylko miał bardzo, miał pewne skoki. I dochodziło do sytuacji, że partie opozycyjne z Prawem i Sprawiedliwością się w sondażach zrównowały. No i kolejna rzecz, to nie brakuje także sygnałów, że nawet wyborcy Prawa i Sprawiedliwości są bardziej liberalni niż to się partii wydaje. I żeby nie być gołosłownym, powołam się na autorytet profesora Parucha, czyli byłego dyrektora Centrum Analiz Strategicznych rządu, który w tygodniku Sieci mówił wyraźnie, że z roku na rok, zwłaszcza od objęcia rządów przez PiS, utrwala się wśród wyborców przekonanie, że władza, nieważna jaka, nie może ingerować w życie domowe, rodzinne ani codzienne. Polacy nie chcą władzy, która będzie zajmowała się sferą życia e, e, prywatnego. To znaczy taka paradoksalna liberalizacja może następować nawet pod e, rządami Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym zgadzam się, że tym, co popycha do, do, do zagłosowania na partię tego rodzaju jak Prawo i Sprawiedliwość, jest jakieś poczucie niepewności, ale nie zgadzam się z tym, że PiS oferuje, że tajemnicą sukcesu PiSu jest gwarancja zachowania katolicyzmu. Tutaj jest coś innego. Ja mam wrażenie, że żyjemy w takiej epoce przesuniętego fin de siècle, to znaczy, że istnieje pewne poczucie pesymizmu, że istnieje pewne poczucie desperacji, pewne poczucie wyczerpania i rozczarowania. Bardzo dobrze o tym ładnie to ujął Paweł Marczewski, tutaj siedzący w ostatnim Tygodniku Powszechnym, jeżeli państwo może czytali. To jest takie połączenie nadziei na wielką zmianę, która, które były w dwa tysiące ósmym roku wraz z kryzysem między innymi finansowym, z poczuciem pewnego rozczarowania, że do tych zmian nie doszło. I poczuciem pewnego lęku. I ten, ten lęk, frustrację i strach i pewne zmęczenie także widać w Polsce zarządów Prawa i Sprawiedliwości, ale one nie mają podłoża, że tak powiem, religijnego. I kilka tylko przykładów. Pierwsza rzecz to jest, warto zobaczyć, jak ludzie patrzą na swoje emerytury i przyszłość swoich emerytur. To jest katastrofa, to znaczy szczególnie młodzi ludzie nie, nie wierzą w żadne zabezpieczenie ze strony państwa. Dla portalu Wirtualna Polska sondaż. Nie wierzę, że emerytura zapewni mi godne życie i byt na starość. siedemdziesiąt sześć procent ludzi się z tym zgadza. Z badań przeprowadzonych na zlecenie Instytutu Millennials, wśród millennialsów de- definiowanych jako osoby urodzone po osiemdziesiąty piąty a dwutysięczny rok, dziewięćdziesiąt siedem procent nie wierzy, że cokolwiek od państwa dostanie. To jest jedna rzecz. Nie, nie, nie. Tutaj było pytanie, że emerytury jako źródło utrzymania. trzy procent wierzy w to, że cokolwiek, że, że taką dostanie. W Widać też pewne takie poczucie zmęczenia, zabiegania, frustracji także wśród dwudziesto-czterdziestolatków. To polecam rozmowę chociażby z tygodnika Polityka z, z profesorem Arkadiuszem Karwackim z U M K w Toruniu, który mówi tak. Jesteśmy społeczeństwem lęku opartego na braku poczuciu bezpieczeństwa i stabilności, podskórnego oporu e, wobec modelu, w którym wy-, się wykazywaliśmy, a w który przestaliśmy wierzyć. E, taka, takie Poczucie lęku dotyczy przede wszystkim średniego pokolenia aspirującego do bycia klasą średnią. Odkryło ono, że chciałoby liczyć na państwo, ale już nie może. I PiS trochę weszło w te, w te, w te, w te poczucie lęku i obiecało, że się tym zajmie. Pani profesor dobrze mówiła o tutaj, że, że pięćset plus było taką namiastką solidarności, namiastką polityki społecznej, namiastką obietnicy, że teraz już wszystko będzie dobrze. Okazuje się oczywiście to kompletną nieprawdą, bo ono tych wszystkich problemów, o których pani profesor wspomniała, czyli demograficznych, społecznych, nie, dotyczących nierówności, nie rozwiązuje. W związku z tym moim zdaniem, chociaż widać różnego rodzaju lęki w polskim społeczeństwie, lęki dotyczące przyszłości systemu emerytalnego, lęki dotyczące przyszłości własnych dzieci, lęki dotyczące własnej przyszłości, lęki dotyczące zmian klimatycznych, lęki dotyczące też zmian ideowych, ideologicznych, to to jest jednak dużo bardziej złożone niż tylko taki lęk, na który mo- można odpowiedzieć odwołaniem do religijności. Tajemnica moim zdaniem sukcesów Prawa i Sprawiedliwości tkwi w takiej obietnicy, tkwi w takim twierdzeniu, że oni spełniają obietnice. To jest chyba najczęściej powtarzane twierdzenie ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości, że my dotrzymaliśmy słowa, że my spełniliśmy obietnicę i, i że w związku z tym jesteśmy partią wiarygodną. Bo PiS nie obiecuje swoim zwolennikom, że on zatrzyma dokonujące się zmiany, że on jak gdyby utrzyma ten świat, jaki znamy. Nie no, PiS jest partią dobrej zmiany, dobrej, czyli kontrolowanej, dobrej, czyli takiej, nad którą ktoś panuje. I to jest ta istota, moim zdaniem, obietnicy, czy istota przekazu, która z tej partii e, płynie. I teraz, żeby ją podważyć, wystarczy wskazać, że e, jest ona z gruntu nieprawdziwa, że jest ona z gruntu e, że jest ona z gruntu fałszywa, to znaczy ten chaos, który PiS miał opanować i pewne takie zaprowadzenie porządku nie dokonuje się i to oczywiście możemy pokazać na rozmaitych przykładach. Dla mnie takim fascynującym przykładem jest oczywiście system edukacji jako usługi publicznej i konsekwencje, jakie miało wprowadzenie programu pięćset plus przy jednoczesnym zaniedbaniu tychże e, tychże usług publicznych i to pokazuje, w jak dramatycznie chaotycznym momencie żeśmy się znaleźli e, i wystarczy pokazać ludziom, wielu ludziom, e, jak de facto e, gorzej sytuowani dzisiaj są, jak de facto więcej muszą nakładów, środków, wysiłku ponosić niż, niż jeszcze nawet kilka lat temu. I to jest pewien element, który można podważać tę opowieść PiSu o tym, jak to spełniają obietnice i jak realizują ideały solidarności, ideały pewnego porządku, bezpieczeństwa, z którymi szli do wyborów i które moim zdaniem odpowiadają za ich popularność. Dziękuję.